Yo, siemandero, witam bardzo serdecznie w kolejnym odcineczku z Hearthstone'a, czy też z Hearthstone Deck. Dzisiaj zaprezentuję Hero Power Mage'a, albo też Hero Power Naga Mage'a, ponieważ mamy tutaj i elementy Hero Powerka, i właśnie Maga. Jeżeli chodzi o te karty, zostawimy sobie powiedzmy te nagi. Dobra, jeżeli chodzi o sam deck, mamy Moldresha, mamy... Gdzie to jest? Boże, o, Brawurowego Ucznia oraz mamy Dziki Ogień. To jest ta część Hero Powerowa. What the fuck? Plus do tej, do tej części Hero Powerowej mamy sporą ilość nag. Te nagi służą nam w dużej części po to, żeby dobrać karty, po to, żeby dostać nowe czary, po to, żeby móc się kombić, ale przede wszystkim służą nam do tego, żeby zagrać syrenę i dzięki tej syrenie zagrać masę, a tak naprawdę masę kart dodatkowych w ciągu danej jednej tury, ponieważ ona pozwala nam, mm, zagrajmy sobie to, ona pozwala nam w piątej turze zagrać tak naprawdę dwadzieścia trzydzieści many. Gramy sobie to, później gdzieś tam sobie zagramy Magistrum Darzy Brzaska, zrobimy sobie Mordresha, trochę popingujemy, mamy Hero Power dosyć mocno dzięki temu, rzucamy Mordresha, czyścimy stół i w końcu zabijamy przeciwnika. Prosty, prosty deck, który ma całkowicie inny gameplay niż przed dodatkiem, dlatego że właśnie te nagi robią całkiem sporą robotę i całkiem odmieniają gameplay tej talii. Dobrze, to tyle jeżeli chodzi o deck, tak myślę. Tu chyba już wszystko powiedziałem, no nie ma sensu tego dalej tłumaczyć. Tutaj główną rzeczą jest Hero Power, no i ta naga, która daje nam masę many. To tyle jeżeli chodzi o deck, natomiast chciałbym przypomnieć, że już jutro o godzinie dziewiętnastej robię bardzo fajne spotkanie, czy też szkolenie online o YouTubie. Jeżeli myślisz o tym, żeby założyć swój kanał, albo masz i chcesz się więcej dowiedzieć, albo po prostu chcesz posłuchać o tym, jak YouTube działa, to wbij ko- koniecznie w link, który znajdziesz w opisie m krzesiński kropka p l slash y t. No i zapisz się na szkolonko i jutro na nie wpadnij. Jutro na nie zapraszam. Godzinkę mniej więcej sobie pogadamy, może troszkę dłużej. Przedstawię Ci takie podstawy, jeżeli chodzi o YouTube'a, jak sam YouTube działa, jak działa algorytm, jak podejść do tworzenia filmów, no i też jak podejść do tworzenia czy planowania kanału. Rzecz obowiązkowa, myślę, dla każdego, kto gdzieś tam na YouTubie zaczyna. Fajnie będzie, mówiąc krótko. Dobra, to tyle jeżeli chodzi o autoreklamę. Możemy się rozsiąść, popodziwiać, co nasz przeciwnik zaczął robić. No i zastanowić się, co my tutaj możemy zrobić, żeby uprzykrzyć mu życie. Problem jest taki, że do tego nie mam nagi za jeden many na następną turę i to nam troszkę, to jest troszkę smutne. Ogólnie to rozdanie takie troszkę kijowe. Raczej zagram najprościej jak się tylko da, czyli to zabiję i skończę turę, niestety. Idealnym top deckiem teraz byłoby dobranie w następnej turze nagi takiej. Byśmy byli w stanie zagrać to, zagrać nagę, zagrać spelka, zagrać nagę. No ale czy to się uda? To zależy od R N G. R N G? Co ty na to?
Ej, panie przeciwniku? O, pan przeciwnik stwierdził, że pomyśli. No dobra, to poczekajmy chwilę. Tu mam jeszcze jednego spela. O, okej, może.
Kto nam przy...
Może być, bo to też daje nam nagę z jeden many. Mm, mogę wziąć to, bo mamy amalgację. Weźmiemy to. Nie gramy tego oczywiście, bo w następnej turze chcemy zagrać to, następnie to, następnie to, następnie to, następnie to, następnie coś tam. I następna tura będzie taką przekozacką turą, w której dużo, dużo rzeczy zrobimy. Albo się zawieszę i nic nie zrobię. To też często ma miejsce, bo się gubię i kończy się jak się kończy. No trudno się mówi.
Nawet największy.
Okej. Ja nie wiem, szczerze powiedziawszy, co jest w tym decku w tym momencie, więc nie do końca wiem, czego się tutaj spodziewać, ale i tak gram swoje, układam swojego pasjansa i tyle. A jeżeli chodzi o jego okrzyk bojowy, no to ten okrzyk bojowy no nie zrobi tutaj zazwyczaj zbyt wiele. Trochę robi, bo ja mam jakieś tam mrożonko, mamy jakiś dziki ogień, mamy jakiś drołek, no więc nie ma tragedii, no ale tutaj głównie, głównie pod to Hero Power gramy, nie? To, o, o, oczywiście o tym okrzyku bojowym nie można zapominać. Dobra, gramy to, gramy to, następnie gramy to. Mhm. Okej. Teraz gramy sobie tak, odkrywamy sobie nagę. E, mamy syrenę i teraz musimy zagrać co? Musimy zagrać zaklęcie, więc gramy sobie zaklęcie, przykładowo to. W tym momencie jak zagram nagę, to mogę zagrać nagę za jeden many, więc zagram sobie nagę, następnie zagram sobie... Czemu ja zagrałem tą nagę od razu? What the fuck? No nie, popsułem coś. Popsułem? Nie popsułem, dobra. Znaczy popsułem, ale naprawiłem. Co ja mam odkryć? Gdy zagrasz zaklęcie, dobra, zagrajmy zaklęcie. E, I teraz muszę zagrać nagę. Mm. Problem jest taki, że to ostatnia naga, a nie, nie ostatnia, dobra, więc mam jeszcze jedną nagę. Więc gramy sobie tą nagę. Mm.
Kto się zgłosi?
Niech będzie. Teraz mamy zagrać zaklęcie, więc zagramy sobie zaklęcie. Mamy full many i możemy sobie zagrać, dajmy na to nagę i hero power w niego. Dobra, trochę już tutaj za dużo, za dużo rzeczy do zrobienia, już się pogubiłem pod sam koniec, powiedzmy. Natomiast tak jak widać, no dzięki tym, tym nagom jesteśmy tutaj w stanie zagrać, nie liczyłem ile many, ale zakładam, że dużo. Zakładam, że było to troszkę więcej niż sześć. Taki urok Hearthstone'a. Jedna tura jak dwadzieścia osiem. Okej. No on nam oczywiście to pozabija, no ale te nagi nie są po to, żeby tutaj spędzić godzinę na stole. One są raczej po to, żeby wejść i zejść. Eee, strzelam, że on pokopiuje te całe gafy, które dostaje z questa i zrobi nam ciupu, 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 ciupu. Mm.
Ale jeżeli mam być szczery, to już nie pamiętam. Jak, chwilę, jak to combo wyglądało? To się kopiowało tego ziomka i później się miało dużo armora i dużo ataku, nie? No niewiele jesteśmy tutaj w stanie zrobić, żeby się przeciwstawić temu. Możemy co najwyżej klepać swoje i starać się jak najwięcej damage'u zadać. Tak przynajmniej myślę.
Ten sznurek znowu się pali!
Co my tutaj mamy? Zaklęcie, okej. Mhm. No niestety moja naga wzięła i zdechła. Taki czasem jej los. Ale mogę sobie zagrać Siwarę. Kart na ręce mam osiem, mam siedem, mam dziesięć. O, szczerze powiedziawszy, myślałem, że dostanę ten dziki ogień i go zboostuję jeszcze bardziej, ale tak się nie wydarzyło. Więc zagramy to.
Gotuję do walki.
Nie ma sensu grać tego coina. Spingujemy to, zrobimy tak, stradujemy tego kajtka, żeby zdychnął. Kart mamy dziewięć, więc nic więcej nie robimy. No i graj se, gościu. Graj se, gościu, a my czekamy na, na wyrko.
Kto wie, jakie tajemnice uda nam się odkryć.
Mhm. Okej, no nie jest to rzecz, która przerażająco wygląda. Nie mówię, że nie jest przerażająca, ale nie wygląda. Dwie te nagi, dwa spele. No okej. Okay. Ty, chociaż nie, chwilę, bo przecież ta naga też ma tego, okrzyk bojowy, nie? Mm. Dobra, to już wygląda trochę bardziej przerażająco. Uh-oh. Let me see what you get here. Bo on ma jeszcze dwa, dwa punkty many, więc teraz jest w stanie zagrać dwie te nagi. Korcorośli wartownicy, czyli prowokacja, okej. Goblin mówi, lubię to. Yep. Nawet powiedział tak na ucho, nie było słychać, ale powiedział mi na ucho, że nawet bardzo to lubi. Plomba, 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 plomba. Mamy tajemny intelekt, ale tego nawet nie jestem w stanie zagrać, bo mam za dużo jednostek na stole. No, niech się to dłużej animuje. No i wygrywamy po prostu tutaj przewagą naszych pięknych nag. A ja zapraszam bardzo serdecznie na kolejne gry, gdzie będą kolejne fajne winki. Tiro, tiro. To zostaje, nie? Myślę, że zrobimy tak. Okej. Mamy ziomka od dobierania nag, mamy nagę od many i mamy spell. Tik tak.
No i mamy nagę. Czyli na piątą turę mamy to i małą nagę, na czwartą mamy to. Jak on coś zagra, to mam takie. I jak uda mi się spela zagrać, to mam takie na trzecią. Istotnym elementem tej strategii jest to, żeby on coś zagrał. Żebym mógł to zagrać. A nie zagrał nic. To lipa trochę. W sumie jak tego nie zagram, to też się jakaś wielka krzywda nie dzieje, ale zawsze lepiej to zagrać niż trzymać na ręce. Więc w takim razie w następnej turze sobie zagramy to, bo mogę też zagrać to w sumie, ale chyba nie chcę tego grać na pałę. Dobra, na spokojnie, nigdzie mi się nie spieszy. Odkryj zaklęcie. Dobra.
Kto nam przeliteruje
Na początek zagramy sobie tego wafla.
Kto się zgłosi?
Wulkanomacja to nie bardzo. Bariera nie. Counter. Spoko. Teraz mogę zagrać to, później to, później to, później to, później to. No teoretycznie mogę. Praktycznie tak będziemy robić. Zaraz pomyślimy. Tik, tak, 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 tik. Shields. Okej. Dobra, nie mam co robić, więc zróbmy tak. Zróbmy tak. Trochę lipa. Powiedziałbym, że bardzo lipa. Gramy nagę. Gramy fireballa. Teraz mamy spela, gdy zagrasz zaklęcie. Braknie mi nag, no ale trudno się mówi. Honorowe zabójstwo, dziki ogień, okej. Dobra, i możemy sobie klepnąć dziki ogień, niech będzie. Graj. Nie jest to nic spektakularnego i nie jestem do końca przekonany, czy miało to sens.
Coś wiatr.
No już wiemy, że miało. Dobra, gramy to za jeden many. Dostajemy nagę i teraz mam zagrać spela.
Ja się zgłaszam!
Teraz mam zagrać nagę.
Jesteś w stanie ująć potęgi królowej.
Weźmy podarunek. I teraz mam zagrać zaklęcie.
Zróbmy tak. Naga.
Kieruje Szari.
Mm, no niech będzie to. Zaklęcie. Naga. Zaklęcie.
Liczy się czas.
Teraz jest naga, tak? A no ale już nie mam nagi, to sobie zagram zaklęcie.
Podziwiaj! Jeszcze więcej!
I w sumie powiedziałbym... Powiedziałbym, że do tragedii nie było, tak ogólnie rzecz biorąc.
Zatrzymać!
Dobra, no dobranoc. No co prawda tracimy tego, to się w sumie trudno mówi i tyle. Jeszcze striggerował Ice Barierę. Okej, spoko. I mam kolejną. To spoko. Eee... Dobra, rzućmy to. Dosyć dobry moment. Rzucę sobie tam jakieś spele, nie wiem, krzywdę sobie pewnie zrobię. Ice Bariera spoko, to ujdzie. I to, no już się mówi trudno. Ale zbufowane mam Hero Power. A dobrze. Zbufowane mam Hero Power. I teraz mogę pompować Hero Power, zabijając nawet swoje jednostki.
Nawałnica ostrzy!
Okej. Muszę zadać trzy. Trzy punkty obrażeń. Czy ja chcę grać to? Szczerze powiedziawszy, to nie do końca, ale i tak nie za bardzo mam co zrobić, więc to zrobię. Eee, spelek. Naga. Zaklęcie. Mógłbym zagrać to zaklęcie, ale niewiele mi to daje, w związku z czym chyba nie będę grał. Rzucenie teraz tej nagi jest takie mech. Mogę zagrać to, dorzucić to i coś jeszcze porobić, ale nie mam tak naprawdę niczego sensownego do zagrania. Więc niech gra, nie będziemy kombinować za dużo. Buongiorno, buongiorno. W ogóle dzisiaj były... O panie, co ten chłop zrobił? Se pięć kart dobrał, z czego dwie spalił.
Dzisiaj, w sumie dobre karty spalił. E, dzisiaj byliśmy na spacerku z Beatką i przechodziliśmy obok lodziarni i akurat były dobre lody, bo były, znaczy smaki lodów. Ciasteczko i merci kawowe. Ja tak podchodzę i mówię do pani, pani ekspedientki, proszę podwójną porcję, ciasteczko i merci kawowe. I pani mi nałożyła, podaje mi lody i mówi proszę, a ja mówię merci. I pani się uśmiechnęła. To to był... Ciężko powiedzieć, co to było. E, w każdym razie taka historyjka.
Jeśli moje obliczenia są prawidłowe...
Eee, rzucić zaklęcie. Dobra, no rzucę to zaklęcie. Rzucę tą nagę.
Do walki!
Rzucę to zaklęcie. Brakło mi nag. Tak. Trochę kiepało. Rzucimy sobie takiego ziomeczka, niech se strzeli za pięć. A ja go zabijam. O, nawet nie wiedziałem. A, spoko. Sztosiło. Jaina kontra Jaina.
To poczekaj.
O, dziki ogień na start, sztosik plus dwóch takich. No czego chcieć więcej? Mordresza sobie wyrzuciłem, bo niepotrzebny, powiedzmy. I lecimy, lecimy z temacikiem, z temacikiem. O matka, mi kości strzelają. Tu, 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 tu. Tu, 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 tu. Jedziemy, gościu, jedziemy. Nie jedziemy. Stoimy w miejscu, stoimy. Dobra, coś się zaczyna ruszać. Mm. Mm. No dobra, zróbmy tak. Możemy zrobić tak, następnej to, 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 a później to i to. Czy ja wiem, że miesiąc grania w grę, na którą się turbo jara, to jest takie złe, ale ja nie mówię, że to jest złe, ja mówię, że to nie jest ambitne, wiesz, ambitne to może być zrobienie co, czegoś przydatnego, pożytecznego, kreatywnego i tak dalej, a spędzenie miesiąca na graniu w gierkę, no w moich, w moich kategoriach nie jest rzeczą ambitną po prostu, nie? Co nie znaczy, że to jest od razu złe, no bo nie uważam, że to jest złe.
No to w sumie zróbmy tak. To mi się i tak na razie nie przyda. To mi dobiera kartę, ma większe staty. Mhm. Myślę, że pójdziemy w ten sposób. Rzucimy sobie dwóch gości. A w następnej turze pomyślimy, jak zdjąć tego śmieszka heszka. Ewentualnie będziemy go zdejmować.
Kto nam przeliteruje Zinashari?
Też się może skończyć.
Kto się zgłosi?
Chyba jednak będziemy. Kurde. Jak to wytradować, żeby było dobrze? Chciałbym tego zagrać, bo to mi odblokowuje następną turę fajną. To po prostu olać? No, możemy tak zrobić w sumie.
Kto nam przeliteruje Zinashari? Kto się zgłosi?
Niech będą takie. I nawet nie tradujemy tu za specjalnie czegokolwiek, tylko lecimy w face'a. W następnej turze gram takie, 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 wiadomo. Całą rękę mogę zagrać, tak myślę. Stożek zimna trochę boli, ale jak on tego nie wytraduje, to ja chyba wszystko pozabijam, tak myślę. O, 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 o.
Krew mi się gotuje do walki!
Mhm. Mhm. Przecież może nie zabijam, bo mi chyba miejsca braknie. Dobra, ale gramy takie.
Nie przestawaj!
Gramy takie.
A w końcu zginą!
Następnie gramy takie. Następnie gramy nagę, odkrywamy nagę. Będzie taki. Teraz mamy spela. Bierzemy spela. Mamy nagę, która odkrywa spela.
Pojąć potęgi królowej.
Teraz mamy spela. Teraz mamy nagę. Dobra, zróbmy tak.
Kończy mi się czas.
No i to mogę zamrozić, żeby mi nie atakował. Mamy cały stół ziomków. W sumie może powinienem wytradować, żeby mieć miejsce. Bo ja bym to jeszcze mógł trochę zrobić. Gdyby nie to, że skończył mi się ten... Ale jakbym wytradował, to bym nie miał w co czarów rzucać. Nie, no chyba spoko. To jest za dwa, więc nie jest tragiczne.
Mhm. Jak zagram to, to zostanie mi cztery many.
Hmm.
To nie mogę tego zagrać.
Nie pojąć potęgi królowej. Podziwiam!
Ale to mi nic nie daje. Tak to be honest.
Nie przesłuchaj!
To mi daje jedynie to, że dorzucam to na stół i jedziesz. I teraz pytanie, czy on ma jak to pozabijać. Bo jak ma, to ja leżę, jak nie ma, to on leży. I end of story. Tak myślę.
Już ja im pokażę!
Ja im pokażę. No i chyba dosyć mocno pokazał. No dwa te gobliny zadające pff, jakieś trzydzieści damage'u trochę bolą. Nie ma co ukrywać.
Nie jesteś w stanie pojąć potęgi królowej.
Damage, baby. Ile ja mam?
Tym razem ci się uda.
O, wystarczająco. Sztos!